Cześć, witajcie, z tej strony MotoFan kropka P L. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać nowe koła w Jawie. Tak one się oto prezentują. Tutaj przednie, tutaj tylnie. Jak widzicie, mają chrom dosyć w spoko stanie. O, tak to się prezentuje. No i cóż, jeszcze muszę tylnie koło ustawić, ponieważ źle je ustawiłem i trzeba to robić od nowa. No i ogólnie y, są tutaj oryginalne opony. Y, Barum czechosłowackie. Z przodu tak samo. To jest ten typ opony, wiecie, z takim bieżnikiem. Nie z takim sportowym, tylko takim bardziej terenowym. No i według mnie spoko to się prezentuje. O tak. No i cóż, Jawa ogólnie stała jeden dzień. Nie, nawet dwa dni stała. Zimna jest bardzo. Wszystko zimniutkie, żeby nie było wydech. Też kolanko zimne wszystko. Sobie odkręcimy kranik. No i się dopompuje trochę paliwa. Dobra. Trochę już jest dopompowane. Teraz trzeba poczekać, aż tutaj wycieknie trochę. Cieknie. Dobra. Jakby ktoś pytał, dlaczego tu jest licznik rowerowy, no to chciałem zobaczyć, ile jedzie, ale oczywiście nie działa. Zresztą jak był na rowerze już zamontowany, to też nie działał, więc pewnie po prostu już jest niesprawny. No i cóż, jak widzicie, Jawa po jednym dniu, nie no dwóch chyba nawet, odpaliła od pierwszego kopa. No i ten, możecie napisać, jak według was się prezentuje z tymi nowymi kołami. Czy jest lepiej, czy gorzej od y, tych starych. Ja myślę, że lepiej. No i cóż, to by było na tyle. Sorry, że przeszłem do szopki, no ale strasznie wieje na polu i nie chciałem, żeby po prostu wam y, szumiało. Choć i tak pewnie było to słychać, ale nie chciałem tutaj tego pokazywać, bo po prostu jest mało miejsca. No już to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jakby ktoś chciał wiedzieć, na jaki kolor będzie malowany ogar, to o taki jak macie tutaj. To jest czerwień meksykańska, jeszcze oryginalny lakier. No i cóż, cześć.